Tam akurat mamy nagrody, ale witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I żadna z naszych gier nie jest, nie dostała się do tych nagród za rok, ale wydajemy. Co my robiliśmy? A, tak. Układaliśmy całe w ogóle nowe te pomieszczenia i zabieramy się za tworzenie gry. Bo ta nagroda potężne, potężne dochody, więc tak. Idziemy dalej, wpniemy się w górę. Coś tu miałem stworzyć, jakiś chyba pokój. No ale już zapomniałem. A nie, to miał być do muzyki chyba. Tak, to miał być do muzyki, dobra. A na początku stwórzmy... Zacznijmy tutaj, to jest pokój programistów, tak, dobra. Spin-offa chcieliśmy stworzyć do jakiejś gry. Tak? Chyba spin-offa. To nam się najbardziej sprzedała. To nam się najbardziej chyba sprzedała. 60, 63. Tak. To są gry logiczne. Te gry logiczne jakby najbardziej mogą być. A nie, to jest jakaś... Nie, to jest gra logiczna, tak. Gra logiczna i sobie możemy to jak najbardziej wydać. To było 76, mamy już 85, więc myślę, że to jest... Myślę, że to jest dobre. To jest jedna z pierwszych gierek. Gra logiczna, podgatunek. A, nie. My musimy na początku rozwinę, to jest silnik. Na pewno mamy do logicznych jakiś logiczny 2. I na pewno nie na tą platformę, tylko na PC-ta. I musimy wszystko włączyć. O, jesteśmy tak na potężnie na minusie. Oj, oj. Nie wiedziałem, że jesteśmy aż takim potężnym minusie. Chyba, że my coś w poprzednim odcinku robiliśmy, ale nie pamiętam, bo to nagrywam dzień po, więc nie pamiętam. To jest problem. No ale chyba git będzie. Chyba nie będzie problemu z tym. Lecimy. W takim razie dalej nagrywamy. Bo nagrywam, ja nagrywam, ale dalej gramy i dalej tworzymy gry. Teraz tworzymy silnik dokładnie. No i później będziemy grę logiczną tworzyć. To za ile nam się to zmienia? Znaczy 34 tygodnie, nie? A to mamy czas w takim razie. Jest dobrze, to jesteśmy na potężnym, potężnym minusie. No tutaj nam fanowie. Potrzebujemy chyba wziąć pożyczkę na tą grę. A już byliśmy... Aktualny kredyt, no ale mamy pożyczkę. Troszkę czekajmy w takim razie, czekajmy.
Czekajmy, niech ten silnik się wyda. Może jakiś silnik by się akurat sprzedał, coś by się przydało. Nie powiem, że nie. Jakieś badania, to jest tysiące tych badań do zrobienia, ale tylko nie możemy zrobić, musimy wydać grę, musimy się na czymś zarabiać, musimy spłacić kredyt. Jeszcze większy kredyt niż teraz mamy, no bo za chwilę weźmiemy kolejny kredyt, żeby stworzyć grę. No w studiu, no nie jest w studiu najlepiej. Nie dzieje się najlepiej w studiu. Dobrze. W takim razie stwórzmy grę. Stwórzmy spin-offa. Adres IP. Ok. Stwórzmy gra zręcznościowa w sumie. Chociaż nie, gra logiczna. Z czym gra logiczna? Z zręcznościową teoretycznie będzie dobrze grała. Więc tak zróbmy grę logiczną. Konwoje. Dziki zachód. Idealnie. O nie, to jest... Nie, to nie możemy do tego stworzyć. To jakiejś innej gry logicznej w takim razie. To jest grą logiczną. Co się dobrze to odniosło do sukces. Sukces. Też jest konwoj. Zróbmy tak. Bango. Bagno. Bango. Jezu, czytać nie umiem. I tu konwoje. Zróbmy tak. O, zamienimy. Nazwę, no nie wiem. No, nazwa niech tak sama będzie. Nie wiem, 0.1. No to będzie dobra nazwa. Platforma oczywiście PC, silnik log 2, byte i można kupić na pewno lepsze, można. Ma za mało pieniędzy, czyli musimy zostać niestety przy tych. No ta gra osiągnęła taki sukces, ale myślę, że tutaj możemy zdecydowanie muzykę bardziej podciągnąć. Myślę, że w logicznych to fabuła nie jest zbytnio i postaci potrzebna. Myślę, że długość gry i poziomów zdecydowanie bardziej. Odpowiednie funkcje włącz. A, zapomniałbym, że to musi już być B+, musi być. Za tą grę zapłacimy troszeczkę pieniędzy. Ale musimy wziąć pożyczkę z banku.
Na duże, duże pieniądze. Z tego powodu, że przede wszystkim weźmy wszystkich z badań, którzy są tutaj i dajmy tu grafików, dajmy ulepszenie grafiki, niech wszystko robią. Kampania marketingowa, zróbcie z radia. No i wy również dopracowanie, nie. Popraw rozgrywkę, tak. I również wszystko. I tak mamy 20 tysięcy, więc no. Nie jest najlepiej. Nie jest najlepiej. Tysiące błędów już jest. Ale oby ta gra siadła. Oby ten spin-off siadł. Bo jak nie, to bieda będzie. Remaster mam odblokowany. Remastery, czyli bardzo dobrze. Więc ten remaster jakiejś gry by się przydał może. Też zrobić chyba. Jesteśmy na potężnym minusie. Tylko pójdę do banku i <laughs> wezmę pożyczkę. Tylko 100 tysięcy i marketing specjalny. Wydanie wersji beta. Zróbmy. O nie, pod... Ojej, ostrzeżenie. Bank poinformował cię, że twoje konto firmowe od kilku miesięcy mając... O nie. O nie. Nie jest dobrze. Nie rynek pracy. Bank. Marketing specjalny. Jeszcze co zróbmy. Oby to siadło. Oby. Jest, marketing specjalny siadł. Siadło to. Ma kampania. I mamy, no to plakaty. Będzie git. Okej, jest dobrze, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Mam 106, ponad 100 błędów w ogóle. O Jezu. Jesteśmy na potężnym minusie. Kontynuuj rozwój. O, ci naprawiają błędy bardzo dobrze. No ta gra musi siąść, ale muzyka jest totalnie słaba. Ci grafikę poprawiają, ci wszyscy poprawiają. No, grafika będzie naprawdę dobra w tej grze. Tu nie macie apteczki. Tak bym nie kupię, bo mnie nie stać. No przydałaby się mała wystawa. I weźmy.
O nie, te minusy. Najgorzej, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Legend, powinien się legend. O kurde. Będzie trzeba w takim razie patrzeć. No te 12 miesięcy. To kiedy to jest w ogóle? Liczmy się, 10 miesięcy mamy. O nie. Musimy spłacać. Szybciej się naprawiajcie, nie ma czasu. Dobra, legenda twórców gier, zobaczmy. Jest! I to do muzyki. To jest bardzo dobry w ogóle. Zatrudnijmy, ale zobaczmy naszego chłopa od muzyki teraz. Tutaj. Muzyka i dźwięk, on nie jest zły, więc go wsadzimy tu, a tego wsadzimy tu. No nie jest dobrze, nie jest dobrze pod względem finansów na pewno. Jesteśmy na potężnym minusie. Ale mamy już skończoną. Zakończ rozwój. Kto nam da najwięcej hajsu? To ma być aż 9. A siła rynku. To jest coś, co ma grę logiczną. W ogóle to nie masz nic, co ma chyba grę logiczną, więc weźmy coś za 7 i z czym jesteśmy może jakieś zaprzyjaźnieni bardziej? Tym to możemy. Proszę, żeby to siadło. Jest! Siadło! I to jak tak dobrze. 77, dobra. Jest bardzo dobrze. Czwarta platforma odblokowana i mamy totalny zysk. Chyba. Jest potężny zysk. Tylko wyjdźmy na plus. Lecimy aktualizację. Dobra, to się sprzedało akurat. Zobaczmy, czy przypadkiem jakaś legenda się nie pojawia, ale tam na górze ta informacja, ale nic się nie pojawiła. Jest dobrze. Jesteśmy na plusie w ogóle. Nowa legenda to też zobaczymy. Nowy trend. Aktualizacje, dodatki.
Okej. No dawajcie, jeszcze tydzień. I będziemy mieli chyba. Tak. Aktualizacja też jest droga. Bardzo dla tej gry. A zobaczmy tą legendę. Też jest muzyka. No nie, już nie będziemy dotykać takiego chłopa od muzyki, ona się to nie przyda. Okej, a to wystarczyło wyjść na plus chyba. Okej. Jesteśmy na minusie, ale myślę, że marketing specjalny i aplikowanie dema. Myślę, że to jest coś, co może podbić ten hype troszeczkę. Kampanię marketingową zróbmy w radiu. Okej. Gra powoli wychodzi z tego dołka finansowego, w którym była. Kolejna aktualizacja jest zbyt droga, ale myślę, że jesteśmy w stanie ją zrobić. No, tak myślałem, że tu akurat nie będziemy. Przestawiłem. Ale chciałem tak parę badania zrobić i w sumie badaj mi to automatycznie, to musimy to nadrobić. Okej, jesteśmy na plusie oficjalnie z gierką. A, tylko że te meble i tutaj można wyłączyć tak mebli. Kampanię marketingową, jeszcze jakieś czasopismo zróbmy. Gierka się sprzedała bardzo dobrze. To się kończy za 50 i to jest platformowa i temat nurkowanie, więc w sumie zakończę tryb auto. Platformówkę wybadaj nam i zrobimy sobie taką grę. Nurkowanie, nurkowanie z tym oceanem pewnie, albo jakimś morzem na pewno będzie. Jakiś temat o tym, ale my w tym czasie stwórzmy jeszcze aktualizację oczywiście. Aktualizację i w sumie byśmy mogli bank sprzedać tyle, ile możemy, pospłacać kredytu tyle, ile możemy, bo nie jest najlepiej.
Dużo pracowników mamy. Ale tutaj też by obsługa klienta się przydała, ale to potrzebne większe biuro, ale z tego dołka musimy wyjść na początku, żeby mieć jakieś większe biuro. Czyli trzeba stworzyć dobrą grę. Taką, która na pewno nas pociągnie do przodu. Patrzmy tyle, ile możemy. No ale to w sumie będzie na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.